Zatrzymaj się na chwilę. Czy to, w co wierzysz o sobie, życiu, pieniądzach, związkach, to naprawdę Twoje przekonania? Czy może tylko echo cudzych głosów? Rodzice, nauczyciele, społeczeństwo. Od dziecka słyszysz: bądź grzeczny, nie ryzykuj, pieniądze szczęścia nie dają. I tak, kawałek po kawałku buduje się nie twoja prawda, tylko czyjaś klatka. Wiesz co? Możesz w niej siedzieć całe życie. Albo możesz dziś zadać sobie jedno cholernie ważne pytanie. Czy to ja tak naprawdę myślę? Czy ktoś mi to tylko wmówił? Rozwój osobisty nie zaczyna się od działania, zaczyna się od kwestionowania i decyzji, bo dopóki nie odkryjesz, co jest naprawdę twoje, żyjesz czyimś scenariuszem. Masz prawo wybrać od nowa, masz prawo zburzyć stare i zbudować własne. Tylko najpierw musisz przestać wierzyć we wszystko, co ci powiedziano. Zacznij dziś. Jedno przekonanie, jeden schemat. Rozłóż go na czynniki pierwsze i zapytaj, czy to jeszcze służy mojemu życiu?